Witajcie po raz kolejny na kanale. Ja przed chwilą wstałam, jest po godzinie ósmej. Teraz piję kawkę i przy kawce będę pakować paczuszkę do osoby, która wygrała rozdanie. I oczywiście do paczuszki dorzucę coś od siebie. I yy, odezwę się już do Was za chwilę. Ja już paczuszkę mam spakowaną. Teraz sobie zrobię szybki makijaż, wyprostuję włosy i odezwę się do Was później. Ja już się ogarnęłam i teraz zanim zacznę robić obiad, chciałam powystawiać troszkę ubranek po Szymonie na Vinted. Ubranek po Szymonie mam całkiem sporo, to jest tylko część z nich. I chciałam je właśnie wystawić, więc jeżeli byście chcieli zainteresowani, to w opisie będzie link do mojego profilu na Vinted. A my jedziemy teraz wysłać paczkę i jedziemy do Deli Parku.
Cause I don't want nobody change me now. Cause I like, cause I like to be myself. If you're not agree, you can walk away. You can walk away, you can walk away. Something, something in my mind makes me think that makes me think that ain't nobody perfect. Something, something in my mind makes me.
My już wróciliśmy do domu, byliśmy jeszcze w Biedronce i w Biedronce są teraz przecenione między innymi książki, e, minus pięćdziesiąt procent. E, kupiłam książkę Seryjni Mordercy. E, książka kosztowała przed przeceną czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt, w międzyczasie była przeceniona na trzydzieści jeden dziewięćdziesiąt dziewięć i od tej ceny płaciłam pięćdziesiąt procent taniej. Książka, e, kosztowała mnie szesnaście złotych, e, i zaciekawiłam się tą książką. Teraz czytam, e, książkę, e, Zimny Chirurg.
Też jest bardzo ciekawa. Jak skończę czytać tę książkę, zacznę czytać następną. I trochę nazbierało mi się kosmetyków z kalendarzy adwentowych, więc chciałam zrobić jeszcze jedno rozdanie i to rozdanie jest oczywiście dla moich subskrybentów i dla tych, którzy oglądali tego vloga do końca, ponieważ jak już pewnie widzieliście, w opisie nic nie pisało. I w tym rozdaniu znajdą się takie kosmetyki jak na przykład, tutaj mam akurat do paznokci pyłek, krążek musujący do kąpieli z Douglasa, do włosów także z Douglasa. Tutaj mam ze Spa Exclusive krem do rąk, także ze Spa Exclusive balsam do ust. Mam z Max and More róż, róż o odcieniu sto sześćdziesiąt dwa Pink Coral, z Douglasa krem do rąk i także z Douglasa w takiej małej tubeczce do ciała. Jest takie mini rozdanie i oczywiście, żeby wziąć udział w rozdaniu, tak jak już wspomniałam, trzeba być moim subskrybentem i tak jak ostatnio napisać w komentarzu biorę udział w rozdaniu. Rozdanie będzie trwało do trzydziestego pierwszego grudnia i ja wylosuję osobę, która to rozdanie wygra. I to wszystko będzie w tym dniu. Dziękuję Wam. Spodobał Wam się ten vlog. Zostawcie zostawcie kciuka w górę, będzie mi bardzo miło. I zapraszam Was także do zasubskrybowania kanału, ponieważ na sto subskrypcji chciałam zrobić rozdanie i dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w następnych filmikach. Cześć!